Dzisiaj słyszymy w Ewangelii o Jonaszu, o Niniwie i o zniszczeniu. Pierwsza rzecz. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak Jonasz usłyszał na początku swojej historii bycia prorokiem to wezwanie, że ma iść do Niniwy i głosić nawrócenie, to miał z tym wielki problem. Miał z tym ogromny problem. Bo ma iść do Niniwy, a tej Niniwy zwyczajnie nie cierpiał. Miał iść do miasta grzechu, głosić im, że jeżeli się nie nawrócą, to miasto będzie zniszczone. I on dobrze wiedział, że się nawrócą. I dobrze wiedział, że jak się nawrócą, to Bóg im wybaczy. A on zwyczajnie chciał, żeby Niniwa została zniszczona. Zwyczajnie tego chciał. Dlatego, kiedy Bóg mu mówi, że ma iść do Niniwy, to on wstaje i idzie w drugą stronę, ucieka na statek. Bóg wtedy zsyła wielki deszcz, wielką burzę, wyrzucają Jonasza za burtę, pożera go ryba i tak dalej, i tak dalej. Cała ta historia jest związana z tym, że Mojżesz ucieka przed tym, bo nie chce, żeby na Niniwę przyszło miłosierdzie Boże. Zwyczajnie chce zniszczenia tego miasta. I dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu, że Jonasz, kiedy już uległ Panu Bogu, to idzie przez Niniwę i mówi: za 40 dni, za 40 dni Niniwa będzie zniszczona. Ile trwa Wielki Post? Przypadek? I myślę, że to może być wezwanie, które jest skierowane do nas. Nie? Że nasza osobista Niniwa będzie zniszczona. Że będzie upadek tego, co zbudowałeś na grzechu. Nie? Bo wzniosiłeś swoją Niniwę na grzechu. I ona zwyczajnie będzie zniszczona za 40 dni. Że mój świat, który ja sobie zrobiłem, mój świat pełen układów ze złem, może jest tak, że ja zostałem wepchnięty w jakiś system grzechu. Może jest tak, że ja sam ten system stworzyłem, wybudowałem, wlazłem w jakieś dziwne relacje. Czy masz 40 dni, masz 40 dni, masz Wielki Post, bo ten twój system upadnie. On zwyczajnie upadnie. Więc może jest tak, że trochę bez sensu jest teraz dalej go wznosić i budować na grzechu. Może to zwyczajnie jest bez sensu. Druga rzecz. Tutaj jest coś więcej niż Jonasz. Tu jest coś więcej niż Jonasz. Bo Jezus to nie tyle zapowiedź zniszczenia.
To nie jest zapowiedź zniszczenia naszego życia. To jest zapowiedź zniszczenia grzechu, przegranej grzechu i zwycięstwa miłosierdzia. Więc przesłanie Jezusa mówi nie tyle o tym, że nasz świat będzie zniszczony, ale przesłanie Jezusa mówi o nadziei Nowego Jeruzalem, że idzie nowe, że idzie nowe, że idzie Królestwo Boże. Królestwo, które jest pełne nadziei, które jest pełne bliskości, piękna, pełne dobroci. Bo takie królestwo głosi Jezus i takie królestwo chce budować w twoim życiu. Królestwo Boże, już nie Niniwę, miasto grzechu, ale Jego królestwo. Więc Bóg chce w twoim życiu wznieść nową budowlę, nowe miasto. Tym razem takie, które już nie będzie budować na grzechu, na toksycznych układach, ale takie miasto, gdzie ludzie nie będą bać się, że na nich spadnie jakieś zło, ale takie twoje życie, gdzie inni ludzie będą szukać schronienia. Miejsce, gdzie ludzie będą się uciekać, gdzie ludzie będą uciekać przed złem. Więc zwycięstwo Jezusa oznacza nowy porządek twojego życia. Nowy porządek twojego życia. Nie? Bo kiedy człowiek buduje na grzechu, to może mieć poczucie, że on żyje w jakimś takim labiryncie. Nie? Szczególnie jeżeli buduje na kłamstwie. Że żyje w jakimś takim labiryncie. Pewnych rzeczy mogę, pewnych rzeczy nie mogę, a na pewno muszę cały czas wszystko mieć pod kontrolą. Żeby tylko nie wyjść w coś, w jakąś dróżkę, która jest dla mnie zablokowana. Kiedy budujesz na Bogu, to czujesz wolność. Kiedy budujesz na Bogu, to czujesz wolność, to czujesz bezpieczeństwo. Dlatego Jezus to jest coś więcej niż Jonasz. Jezus to jest coś więcej niż Jonasz. I ostatnia rzecz. Tu jest też coś więcej niż Salomon. Coś więcej niż Salomon. Ktoś większy niż Salomon. Bo zobaczcie, każdy z nas może mieć takie poczucie, że żyje w jakimś takim momencie, gdzie mój świat zaczyna trzeszczeć. Że świat zaczyna jakoś trzeszczeć. Zarówno ten świat w rozumieniu takim globalnym, ale też mój osobisty świat. Jakoś może być tak, że zaczyna trzeszczeć. Czyli wszystko sobie budowałem, miałem wrażenie, że wiem, gdzie jestem, a tu nagle jakieś zło doprowadza do tego, że zaczyna się przełamywać, że zaczyna się wojna.
I mogę mieć duże poczucie niestabilności. To poczucie niestabilności może być związane z tym, że zło zaczyna niszczyć wszystko, co było dla mnie ważne. To poczucie niestabilności może być związane z tym, że ja się przyzwyczaiłem do zła. I Bóg chce, żebym ja porzucił zło i wszedł w dobro, wszedł w Nowe Jeruzalem. Tak czy inaczej może mi towarzyszyć poczucie niestabilności. I królowa z południa przybyła do Salomona, szukała mądrości, ale tutaj jest coś więcej. Tutaj jest coś więcej niż Salomon. To znaczy, tu jest taka mądrość, to jest taka mądrość, która będzie w stanie ci nie tyle ocalić to, co żeś zbudował na grzechu, ale to jest taka mądrość, która będzie w stanie sprawić, że ty się zwyczajnie nie będziesz bać. Nawet jeżeli będą upadać wielkie budowle, nawet jeżeli będzie upadać wszystko, do czego dotychczas byłeś przyzwyczajony albo w czym pokładałeś zaufanie, to tu jest taka mądrość, która zwyczajnie da ci pewien dystans i da ci takie poczucie, że jesteś bezpieczny, że wiesz, komu zaufałeś. Więc może kiedy upada to, co zbudowane na grzechu, to może nie warto płakać i zawodzić. Może nie warto lamentować albo szybko na chybcika zbierać cegłówki. Może warto prosić o taką mądrość. O taką mądrość. Taką, dzięki której nie wpadniemy w rozpacz. Taką mądrość znajdziemy tylko u Jezusa. I to u Niego warto jej szukać.